W ubiegły weekend w Ciechanowie odbył się ostatni MAZOpiknik w tym sezonie. Zakończył on cykl piętnastu imprez plenerowych, które zorganizował w tym roku samorząd Mazowsza.
Głównym celem Mazopikników była promocja turystyczna oraz budowanie wspólnej tożsamości Mazowszan.
Wydaje mi się, że to jest bardzo dobra inicjatywa, jeżeli chodzi o taką integrację, podniesienie tożsamości, takiej świadomości regionalnej, skąd, do czego, do jakiej wspólnoty należymy, gdzie, gdzie jesteśmy, z czego możemy być dumni, jeżeli chodzi o Mazowsze. Chcemy być wszędzie tam, na Mazowszu, chcemy być blisko ludzi, chcemy pokazać, że każda, nawet najmniejsza miejscowość tworzy całą wspólnotę mazowiecką.
To drugi MAZOpiknik, który mamy w Ciechanowie, ten zeszłoroczny, już dowiódł tego, jak świetnie zorganizowana jest to impreza, która integruje, która promuje zarówno walory turystyczne, jak i walory związane z kulturą, z tradycją, a nawet jeśli chodzi o jedzenie na Mazowszu.
Pikniki były także okazją do zapoznania się z programami wsparcia samorządu województwa.
Możemy przez to zachęcać dzieci, młodzież, rodziców, nauczycieli do korzystania z naszej oferty tak zwanej Muzeum za złotówkę, czyli tej takiej kulturalno-szkolnej, z czego naprawdę szkoły korzystają i dzięki temu też dzieci ze szkół mogą się edukować i poznawać naprawdę fajne rzeczy.
Uczestnicy pikniku mogli wziąć udział w warsztatach Eko i Zero Waste, a dla miłośników lokalnych przysmaków i rękodzieła przygotowano jarmark produktów regionalnych i wyrobów ludowych.
Bardzo ładnie. No, jest, dużo jest wystawców, których można popatrzeć, obejrzeć.
To jest przede wszystkim naj, najlepsza lekcja, czyli praktyczne działanie, pokazywanie tego, że tak powiem, z bliska, a nie tylko tłumaczenie poprzez, poprzez książki.
Do zobaczenia na Mazopiknikach w przyszłym roku.